Ładnie się usta... E! Spokojnie, ładnie się poustawiajcie, żeby się nie pruli. <laughs> Chodźcie, wszyscy tutaj się ustawcie. Wszyscy tutaj i wszyscy na radio ogólnie. Ej, Dan, wejdź na radio.
Nie mam.
Nie masz radia w sobie?
Karetka w tle.
Nie.
Jak to możliwe?
Ma ktoś jakieś radio?
Ja mam swoje tylko.
No, ja też właśnie tylko jedno. Chuj tam.
Karetka w tle? Na zdjęciu?
<laughs>
<laughs>
A co ten, ona te nie wróciła jak ten medyk? Czy medyka zabili? Właśnie, czemu medycy?
No leży medyk.
Czemu medycy leżą?
No to są lokalni, nie?
No, no, no.
Podnieść.
Wiesz co?
Co jest?
Ja tutaj zasłabłem, on przyjechał i sam zasłabł.
Za miejsce parkingowe zapłacone jest?
Eee, my nie musimy płacić?
No, musicie płacić.
Mhm.
Kim jesteś, człowiek?
Zaraz ty będziesz płacił, jak chcesz.
Jestem szefem firmy Walker Logistics.
Jak się nazywasz?
A, możesz się przedstawić?
Jacob Salvado.
Uuu.
Salvado, a firma Logis Walkers, tak?
Salvado.
No.
Tak, sprawdźcie sobie.
Coś.
Widzę, że pan żadnych praw jazdy już nie ma.
A Volker tak robi?
Nie robię, tylko zatrudniam ludzi.
<clears throat> Tak. Ja też. Nie wiem, czemu pan się zawsze do nas sapie.
Dokładnie.
Teraz ładnie wszystkie auta są ustawione, no oprócz tego tutaj prosiłbym przestawić.
No właśnie, tutaj kurwa, co to ma być?
Ale tylko jedno. Ale pan co chwilę się przychodzi i się pruje.
A cholera.
Co
Po oponach strzela
No jak
pan się tak
chłopakom.
co chwila, no, no ale jak można tak brzydko zaparkować?
sapie?
Raz pan mi przebił akurat...
No tamte są, są ładnie zaparkowane, cztery.
A pana pracownicy jeżdżą sto
Dobra, cii,
Chuj mnie
pięćdziesiąt mil.
cii, ej, młody, młody, młody ciszy.
interesuje, ile pracownicy jeżdżą.
A jeszcze któregoś dnia pan mi przebił oponę w samochodzie, więc...
No przebiłem, no bo co, nie będzie mi kurwa jakiś tutaj...
A kim ty w ogóle jesteś, że...
Jestem szefem Walkersów. To jest moja posesja, mogę ci kurwa przebić opony kiedy chcę, mogę cię kurwa zabić.
No ale i co z tego? To dawaj.
Uhu.
No nie może.
Zapraszam.
Nie, bo kolegów masz. Zaraz mnie zakują dzieciaczki.
Jeden na jednego, dawaj kurwa, nie wymiękaj teraz.
Dobra, no to jeden na jeden. Kto idzie?
Dzieciaczki. Jesteśmy na służbie, nie możemy takich rzeczy robić.
Dokładnie.
My jakoś...
Coś mówiliście, że jeden na jeden mamy iść.
Dawaj, dawaj, dawaj.
To Matthew Perry, jak chcesz, może z nim wyskoczyć, czy taki cwany. Ja jestem na służbie, na służbie takich rzeczy nie odwalam. Ale poza służbą z chęcią cię zgarnę, bo już sobie przegrabiłeś tak.
No dobra, no coś bym ci kurwa zabił.
Mhm.
Daj jeszcze dowód.
Ja? Nie muszę ci dawać dowodu.
A, no się boisz, pa jak się kurwa cyka.
<laughs> Spokojnie.
Coś piaski znowu potrzebujesz.
E, moje imię i nazwisko to nie napis na dropsach.
Tak i no kurwa, nie muszę twojego imienia i nazwiska znać, żeby cię zabić po prostu, no.
Dobrze, dobrze.
Roz... Skurwię ci łeb, człowieku.
Mhm, mhm. Pięknie, dobra. Na razie. Do zobaczenia niedługo.
No. Wypierdalać.
To wypierdalaj.
Kurwa, co ty żeś zrobił?
Niebawem wrócimy.
Co?
Gówno. Ziomek pokazuje zero kultury tutaj.
Ta, ten, co pokazał kulturę. Sam pierwszy zacząłeś klnąć i wyzywać.
No i dobrze.
No i dobrze, także...
Dobrze mi się wyzywa.
No i ta, tobie wszystko wolno, kurwa.
Także hipokryto, stul pizdę siądź mi na chuja, dobra?
Wolno, bo jestem na swojej posesji. Elo. Simi pałę.
Jalla, bruda i do przodu, kurwa.
Kurwa, po kule byś go wziął na chomika.
Blachę obciągnij.
No to chodź, chodź.
Tu.
No chodź. No.
Tu kurwa ciągnij.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Śmieciu.
No chodź.
Ale mały.
Ta, przez spodnie jeszcze, kurwa. Dobra, lecimy.
Dobra, spierdalamy. Nie ma tu...
Frajer jebany.
Wiem, bo chuj przejdą na nas.
To co, przebieramy się i jeździ... przyjeżdżamy po niego?
No raczej, kurwa. Ponę chyba, co?
Czy on strzelał?
Oponę mi cwel przebił.
No to co? No to chuj, zaatakował nas.
Yy, potrzebne wsparcie dla Walkersów.
Nice. Nice.
Wypierdalaj.
Z klamki?
Nice. No tej zeruj mnie jeszcze, tak? Mhm. Tak.
Wypończ mu demona teraz.
I na psy, atak na funkcjonariusza. Co ci się odjebało?
Szefie.
O,
Co ci się stało?
<laughs> Leków nie wziąłeś dzisiaj.
nie wiem.
Dobra, któryś młody po defikę zapierdala.
Ja nie mam kasy przy, tam na koncie.
Możecie mnie puścić już.
O kurwa.
Co przywieźć?
Defibrylator, nie?
Jasne, zaraz będę.
Nie wiem, puścisz mnie?
Jacob Salvado.
Weź mutację.
Nieprzytomny.
Teraz niech leży. Nie, on coś odjebał chyba, że ten padł.
Puścisz mnie kiedyś?
Co, coś jedzie.
Nic nie ma.
No, jak będę w stanie wstać na nogi, to cię rozkuję.
To niech cię ziomki od ciebie rozkują.
Nie muszą.
Znaczy mnie.
On zakuł nockuje.
A, nice.
Może będzie szybciej na szpital cię wezmę.
Co robimy z tym?
Mamy czas jeszcze, mamy czas.
Czekamy, chłopie. Chłopie, na służbie jesteś, czas ci leci.
Tak, tak, jeszcze raz panowie. Spokojnie.
<laughs>
A tutaj na szefa Walkersów już chyba czas też.
Mhm.
Dokładnie.
Super.
Robimy pogrzeb.
<laughs> Czekaj, zacznij od tego. A wzywałeś medyka?
Po co, jak tamten pojechał po Defiba?
No ale jak są kurwa medycy, to nie można nie zadziałać, nie?
Zobacz, ile jest medyków, jak ktoś ma gazetkę.
No nie mam gazetki w sobie właśnie.
A, wysłałem.
Przygłupy. Wyście dojechali dziesięć razy na ten szpital, jak coś.
Czemu ty o sobie kurwa gadasz?
No nie, no wy jesteście przygłupami.
No ty tak wyglądasz, a
O, a ty masz jakieś rozdwojenie jaźni?
Zen na głowie kurwa pisz.
Walkers.
No.
Jak daleko jesteś? Co tam się odpierdala?
Przebiłeś oponę, to teraz masz. Przebija opona, a potem... To kosztuje, człowieku.
Kurwa, nudzi ci się.
Szefie, jesteś?
Co kurwa fajka zapal.
Co tu się... O! Walkers. Co tu się stało?
A spierdolił frajerek.
Czekamy tu.
Zaraz będzie dym, uważaj. Zaraz przyjdzie. Będzie, będzie ten, impreza. To co, na sprzedaż idziemy?
Czekamy. Nie no, ja, ja bym tu na niego poczekał.
Och. Kto się na tym zna? Ja jeszcze nie byłem na kursie.
Kurwa.
Daj mi defiba, to ja to zrobię.
Szef ma mnie wysłać. Czekaj.
Zaraz, zaraz ten, wróci kurwa, bujaci wziął skurwysyn. Bo, bo cię gotowości to ma klamkę paryzator.
No tam, bądźcie w gotowości. Tylko tam jakiś jego pracownik widziałem, że przejeżdżał.
Trzymaj.
Uciekł.
Jak to chuja nie szef, kurwa, Walkersów jest.
No uciekł.
Chuja wali i to równo.
Szef Walkersów by nie miał prawa jazdy.
No, proste.
Za głupi jest, żeby
I by się nie zachował jak idiota, kurwa jebany.
O kurde, szefie, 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 licencja G sześć. Kurde.
W ogóle, byłem teraz na szpitalu, chłop do mnie podchodzi, mówi, dzień dobry, panie władzo.
Szefie, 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 mogę,
Masz tego defiba.
A ja mówię, dzień dobry, ale nie władzo.
mogę na G sześć podjechać?
I do mnie, H W D P, chuj w dupę policji. A mówię, kurwa, ja nie jestem z policji, ziom.
O, jest.
Kurwa.
Wszystko dobrze?
Halo.
Czemu mnie? No, dobra.
Weź. O Jezu.